Cześć, dzień dobry, witam Was. Z tej strony Justyna na Instagramie i na YouTubie Pani od Tarota. Cieszę się bardzo, że spotykamy się na kolejnym filmie na tym kanale. Tym razem jest to prognoza na marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Kochani, pamiętajcie, to są prognozy ogólne, więc weźcie z nich to, co z Wami rezonuje i odpuśćcie to, co z Wami zupełnie nie rezonuje. Tradycyjnie prognozę będziemy robić dwoma taliami. Pierwszą sprawdzimy energetykę ogólną, czyli takie zdarzenia, które pracują gdzieś w tle, jakieś potencjały energetyczne na ten miesiąc, a drugą talią sprawdzimy poszczególne obszary życia, takie jak relacje, uczucia, emocje, praca, finanse i wyzwania dla poszczególnych znaków zodiaku. Gdyby wołała Was prognoza indywidualna albo gdybyście mieli jakiekolwiek pytania do moich kart, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową w w w kropka pani od tarota kropka p l. Tam można bezpośrednio zamawiać poszczególne rozkłady i usługi. Tymczasem zapraszam Was już na prognozę dla poszczególnych znaków zodiaku. Dobrze, kochani, to spójrzmy, co dla naszych astrologicznych koziorożców. Dobrze, kochani, i spójrzmy na tą ogólną energetykę dla naszych astrologicznych koziorożców na marzec. Czwórka buław, śmierć, rycerz mieczy, paź monet. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że marzec może Wam przynosić jakieś transformacje, zarówno w tej rzeczywistości zewnętrznej, jak i w krajobrazie wewnętrznym. Coś się tutaj może transformować i zmieniać i całościowo karty nie polecałyby takiego działania, które miałoby polegać na zatrzymaniu tej zmiany. Raczej polecałyby tutaj takie podejście, żeby jak najszybciej spróbować się dostosować do tych nowych warunków. I spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. Patrząc na pierwszą połowę marca, mam takie poczucie, że tutaj mogą się dla Was, kochani, zadziewać takie transformacje związane po pierwsze być może z jakimś poczuciem stabilizacji i to mogą być zmiany na płaszczyźnie psychicznej, to mogą być zmiany wewnętrzne.
Natomiast w rzeczywistości zewnętrznej dla części koziorożców mogą się zadziewać jakieś zmiany związane z nieruchomością, z domem, z tym, z tym miejscem, w którym się mieszka. Coś się tutaj może transformować i to się różnie może przejawiać. Być może dla kogoś to będzie domknięcie jakiegoś etapu w procesie zakupu nieruchomości. Być może dla kogoś to będzie jakaś zmiana w ramach sąsiedztwa. Być może ktoś będzie się żegnał ze swoim obecnym miejscem zamieszkania i wchodził na nową drogę, wynajmował nowe mieszkanie, czy właśnie się przeprowadzał. To się różnie może manifestować, natomiast tutaj karty wnoszą, że ta pierwsza połowa marca może się dla Was właśnie wiązać z, jaki, z domykaniem i przekształcaniem kwestii związanych z nieruchomościami. Ponadto też, kochani, gdybyście w pierwszym tygodniu marca mieli jakieś okazje właśnie, żeby dobrze spędzić czas, żeby zrobić coś dla siebie zasilającego, wziąć udział w jakichś fajnych imprezach, domówkach, przyjęciach, imieninach cioci, to warto, bo mam takie poczucie, że w drugiej połowie marca może być na to mniej miejsca, może być na to mniej przestrzeni. Koziorożce mogą się przede wszystkim skupiać na takich pragmatycznych sprawach, na jakichś kwestiach być może związanych też z finansami, z pracą zawodową, więc ten początek marca tutaj całkiem fajnie się zapowiada pod kątem tego, że można po różne wydarzenia towarzyskie sięgać, bo drugi tydzień, tak jak powiedziałam, wnosi jakieś transformacje. Tutaj, kochani, co, jakiś etap się może zamykać i być może po tej transformacji Wy też już nie będziecie mieć przestrzeni mentalnej, żeby brać udział w jakichś przyjęciach, bo Wasza lista priorytetów się tutaj zmieni. W tej karcie śmierci bardzo często jest tak, że niezależnie od tego, czy to są zmiany wewnętrzne, czy zmiany w rzeczywistości zewnętrznej, to one pracują już od jakiegoś czasu i my też jesteśmy na nie gotowi. Kiedy one się zadziewają, to jesteśmy w stanie sobie poradzić z tą nową rzeczywistością, która przychodzi, natomiast całościowo tu mogą się jakieś etapy zamykać, coś się może transformować. Tak jak powiedziałam, to może być, to może dotyczyć poczucia stabilizacji. Być może kończąc pewien etap, jeszcze nie wiecie, jak ten nowy etap będzie wyglądał. Być może właśnie coś się przetransformuje w kwestiach związanych z nieruchomością. I drogi koziorożcu, jeżeli to z Tobą rezonuje i jeżeli chciałbyś bądź chciałabyś się podzielić tym, jak, to, jak ten układ kart konkretnie się dla Ciebie zamanifestował w komentarzu, to będę bardzo wdzięczna, bo zawsze ciekawią mnie Wasze właśnie manifestacje tych, tych energetyk. Natomiast te zmiany mogą też wnosić tutaj pewną nerwowość, mogą wnosić takie poczucie, że no ja bym chciał jeszcze zawalczyć o to, żeby być może zatrzymać tą zmianę, żeby ona jednak nie zaszła. Tu może być taki moment przejściowy, gdzie koziorożce się trochę będą potrzebowały w tej nowej rzeczywistości osadzić i gdzie mogą próbować tym zmianom przeciwdziałać, natomiast mam poczucie, że to może być takie działanie głównie werbalnie. Więc tutaj, kochani, karty raczej tego nie polecają, polecałyby przejście do takich praktycznych działań skupionych na celu, skupionych na dostosowaniu się do tej zmiany. Ponadto w tym trzecim tygodniu może być też tak, że będzie dla Was wybijała postać mężczyzny w typie rycerza mieczy, czyli takiej młodej osoby, trochę kłótliwej, to jest taki mężczyzna około trzydzieści, trzydzieści plus. Kogoś takiego być może spotkacie przy kursach, przy szkoleniach. Być może to będzie też osoba związana z jakimiś transakcjami przy nieruchomości i ktoś taki może jakąś nerwową atmosferę dla Was tworzyć. Być może właśnie też związaną z jakimiś transakcjami przy nieruchomościach. Całościowo w tym trzecim tygodniu karty nie polecają takiego kłótliwego podejścia, bo tutaj łatwo jest o eskalację, łatwo jest jakąś kłótnię. Raczej karty polecałyby bycie przy sobie, skupienie na argumentach, skupienie na merytoryce, czyli dosłownie bycie asertywnym, a nie kłótliwym, bo tutaj w tym trzecim tygodniu marca potencjał do kłótni jest spory, więc też, drogi koziorożcu, być może uważaj, żeby nie wchodzić w tą atmosferę i nie wytracać energii. W tym trzecim tygodniu być może też, kiedy już trochę się dostosujecie do tej zmiany z karty śmierci, dotrą do Was jakieś niewygodne prawdy, z którymi trzeba się będzie przegryźć. I w ogóle też w tej drugiej połowie marca mogą dla Was jakoś wybijać osoby z Waszego otoczenia. Mogą szczególnie istotni być ludzie, mogą takie osoby do Was z jakąś komunikacją wracać. Ponadto pod koniec miesiąca koziorożce mogą też zapro- dostawać zaproszenia na różnego rodzaju właśnie kursy, szkolenia. Mogą koziorożce dostawać jakieś zaproszenia do nauki praktycznej czegoś. I tutaj w tym, w tej końcówce marca też może dla Was wybijać postać pazia monet, czyli takiej osoby młodszej, być może dziecka, być może nastolatka, a być może kogoś młodszego stażem w środowisku zawodowym. Ktoś taki może do Was wracać z jakąś komunikacją, może zaprzątać Waszą uwagę, zadając Wam sporo pytań. Ponadto ta końcówka marca też może koziorożcom upływać na takim bardzo aktywnym załatwianiu wielu spraw. Dla mnie to jest też taka karta właśnie biegania po mieście i załatwiania spraw. Być może właśnie będą to jakieś kwestie związane z nieruchomością. I pod koniec marca może być też tak, kochani, że taka energia robienia rzeczy w rzeczywistości materialnej, tego, że Wy się dosłownie czymś zajmiecie, że będziecie coś robić waszymi rękami, być może też będziecie mieli więcej kontaktu z naturą, może Wam pomóc w ogóle uziemić się po tym miesiącu, który wniesie jakieś zmiany i transformacje, może pomóc Wam wrócić do centrum i złapać kontakt ze sobą.
I jeżeli chodzi o osoby szukające pracy, to tutaj mam takie poczucie, że mogą się dla Was pojawić jakieś propozycje na horyzoncie, natomiast może być tak, że będziecie potrzebowali się czegoś do tego stanowiska douczyć, zdobyć jakąś dodatkową wiedzę. Być może to też będzie dla Was jakiś krok w tył, natomiast czasami, czasami jest to potrzebne, żeby potem można było zrobić dwa kroki do przodu. I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj karty zarysowują mi postać rycerza mieczy i pazia monet. I z jednej strony może się do relacji pojawiać jakiś rzutki mężczyzna w typie rycerza mieczy, czyli taka osoba wygadana, inteligentna, z którą być może bez problemu złapiecie kontakt werbalny, z którą będziecie prowadzić ciekawe rozmowy. Ktoś taki może mieć dosyć szeroką wiedzę na różne tematy i może być Was po prostu ciekawy. Ktoś taki tutaj do relacji się pojawia. Być może też właśnie zapoznacie taką osobę na różnego rodzaju domówkach i imprezach, na których będziecie w pierwszej części miesiąca. I do relacji pojawia się też osoba w typie pazia monet i to może być zarówno mężczyzna, jak i kobieta, chociaż tutaj karty energetycznie pokazują tą osobę jako młodszą od Was. To może być taka osoba ciekawa świata, ciekawa Was, która chciałaby się o Was dużo dowiedzieć. Może być to też osoba bardzo wygadana. Natomiast karty mi tutaj nie definiują, jak ta relacja się będzie rozwijać. Tak to wygląda i spójrzmy, kochani, już na same relacje. Czwórka mieczy, as mieczy, wieża. Patrząc na te karty w relacjach, mam tutaj takie ostrzeżenie dla koziorożców, żeby w tym miesiącu bardzo uważać na komunikację, na to, co mówicie. Być może zastanowić się też, jak to może być odebrane przez drugą stronę, żeby nie spowodować w relacjach jakiejś destabilizacji. Ale spójrzmy na te karty jeszcze pojedynczo. W pierwszych dziesięciu dniach marca mamy czwórkę mieczy i ta karta, kochani, może wnosić, że być może w tych relacjach, czy to przyjacielskich, czy rodzinnych, czy partnerskich, będzie jakiś przestój, jakaś pauza i może się to wiązać z tym, że Wy sami bądź osoby z Waszego otoczenia będziecie doświadczali gorszego samopoczucia fizycznego. Więc kochani, tutaj karty proszą, żebyście na początku miesiąca zadbali o zdrowie. I to się różnie może manifestować, natomiast zwracajcie uwagę na sygnały z ciała, dawajcie sobie czas i przestrzeń na odpoczynek po to, żeby jakieś choróbsko Was nie rozłożyło. Natomiast no tutaj może być tak, że pewne rzeczy w relacjach będą się ślizgać, będą się odkładać w czasie. Być może warto też uważać, żeby na jakieś imprezy się nie spóźnić, bądź w ogóle ich nie przeoczyć. W relacjach ta karta też może wnosić tutaj jakieś ciche dni, jakieś wycofanie. Być może też dla części osób takie sytuacje pewnego wypalenia uczuć, bo to jest taka karta właśnie przestoju, te-, tego, że my się potrzebujemy zaszyć w jakimś miejscu, gdzie będziemy w stanie odpocząć.
Więc tak jak powiedziałam, po pierwsze zwracajcie, kochani, uwagę na zdrowie, po drugie sprawdzajcie, czy nie przeoczyliście jakiegoś terminu, żeby się gdzieś nie spóźnić i po trzecie dajcie sobie też przestrzeń na regenerację, na przemyślenie pewnych kwestii, a jednocześnie miejcie z tyłu głowy, że druga strona w Waszej relacji też może tego potrzebować. Natomiast mam takie poczucie, że być może dla części osób na fali te- tego, że tu możecie dochodzić do wniosku, że jakieś uczucia się już wypaliły, możecie chcieć do kogoś wychodzić z taką komunikacją, która daną relację będzie kończyć i odcinać i to może powodować tutaj jakieś destabilizacje. Więc całościowo też karty podpowiadają razem z tym rycerzem mieczy w energetyce ogólnej, że na tą komunikację naprawdę warto uważać w marcu, żeby ona właśnie jakiejś tutaj destabilizacji nie wywołała. Tutaj w ogóle do koziorożców też mogą docierać różnego rodzaju informacje, natomiast drogi koziorożcu, gdybyś to ty chciał z kimś rozmawiać, to tak jak powiedziałam, warto się upewniać, czy ta osoba dobrze zrozumie twój komunikat, czy on nie jest dwuznaczny, czy on jest oparty o fakty, czy raczej jest oparty o opinię i interpretację. I tego warto unikać, bo może to wnosić właśnie jakieś destabilizacje do relacji. Tu jest trochę taki scenariusz, że powiedzieliście o dwa słowa za dużo, albo powiedzieliście coś, co zostało mylnie zinterpretowane i tak jakby ten jeden klocek poruszył reakcję łańcuchową, jakieś domino i z tego się może tutaj rozpętać w relacjach jakaś awantura. Od słowa do słowa pewne rzeczy mogą runąć, legnąć w gruzach i to mogą być, kochani, różne sytuacje. Czasami ktoś się wycofa z waszych planów na wieczór. Czasami być może to w ogóle będą dyskusje o tym, czy ta relacja ma dalej sens. Warto się temu przyglądać, bo mamy pod koniec miesiąca wieżę i ta wieża może wnosić właśnie w relacjach jakieś destabilizacje. Jakieś energie mogą się tutaj wyzwalać, coś może wychodzić na powierzchnię, natomiast w karcie wieży bardzo często w danej relacji były już wcześniej jakieś czerwone flagi, które wy być może mniej lub bardziej świadomie ignorowaliście i teraz te czerwone flagi są już ujawnione, pewne, pewne tematy, pewne rzeczy wychodzą na powierzchnię i może być nerwowo, może być napięcie. W tej wieży też możliwe są jakieś właśnie trudniejsze rozmowy, po których ta relacja będzie już wyglądać inaczej. Natomiast radą z karty wieży jest to, żeby jeżeli już coś się zawali, a potem ten gruz opadnie, to żeby budować tą relację, oczywiście, jeżeli chcecie i uznacie, że jest ta relacja tego warta, już na solidniejszych fundamentach. Być może też korzystając z jakiejś ciekawości drugiej strony, dowiadując się czegoś o drugiej stronie. Natomiast no, warto tutaj swoją komunikację przez cały marzec monitorować i sprawdzać, jak możemy być zrozumieni właśnie po to, żeby jakiejś destabilizacji w relacjach uniknąć.
I jeżeli chodzi o osoby szukające kogoś do relacji, to tutaj karty nie definiują mi partnerów czy partnerek, raczej definiują mi taką historię, że ktoś może chcieć domykać jakieś relacje. Tu może być jakaś komunikacja właśnie odcinająca, która u Was wywoła jakieś takie poczucie destabilizacji, napięcia. Być może będziecie mieli właśnie poczucie, że coś Wam się zawaliło i najzwyczajniej w świecie będzie Wam przykro. Tak to, kochani, wygląda. I w energetyce ogólnej wyszły nam dwie postaci, zarówno partnera, jak i możliwej partnerki, i to już omówiłam. I chciałam jeszcze tylko zaznaczyć, że pamiętajcie proszę, to jest energetyka ogólna, dopasowana do Waszego znaku słonecznego. Jeżeli chcecie prognozę dopasowaną do siebie, do Waszego indywidualnego ustawienia, to zapraszam do kontaktu przez stronę internetową i pamiętajcie też, że możecie na te schematy działań wpływać i je zmieniać, bo zmieniając swoją energetykę, zmieniacie wyniki od kart. I spójrzmy na pracę. Paź kielichów, królowa buław, cesarzowa. Kochani, w marcu w obszarze zawodowym może być tłoczno. Tutaj może się dużo dziać relacyjnie, dużo osób może się do Was z różnymi kwestiami zawodowymi zwracać. I takim mocnym przesłaniem od kart dla koziorożców na marzec jest prośba, żebyście, kochani, uwierzyli w swoją atrakcyjność zawodową dla pracodawcy, dla współpracowników, dla Waszych klientów, nawet jeżeli macie jakieś wątpliwości w tym zakresie. I w ogóle na początku marca warto się właśnie różnym swoim wątpliwościom przyglądać. Warto sprawdzać, czy Wy właśnie macie jakieś wątpliwości, jakieś przekonania, które Was nie wspierają. Być może czy macie jakieś kompleksy tutaj w tym obszarze zawodowym. Warto to sobie rozpracowywać i sprawdzać, z czego to wynika i jak to na Was wpływa. Ponadto może być też tak, że będą Wam w początkowej części miesiąca wybijały osoby młodsze, stażem, mniej doświadczone i ktoś taki może Wam dużo obiecać, natomiast to w paziu kielichów mamy do czynienia z osobami, które nie zawsze wiedzą, co robią, więc mogą obiecać więcej niż potem realnie będą w stanie dowieść, więc tutaj ufajcie i sprawdzajcie. Ale też w ogóle ten początek października może wnosić taką atmosferę w tej pracy zawodowej, że będzie miło, ale mało konkretnie. I w środkowej części miesiąca koziorożcom może się palić robota w rękach. Tutaj możecie mieć dużo werwy, możecie mieć dobry humor, ale też mogą Wam szczególnie w tej drugiej części miesiąca wybijać w środowisku zawodowym różne kobiety, czy to współpracownice, czy klientki, być może przełożone.
Tutaj takie osoby mogą do Was z różnymi tematami wracać. Być może właśnie to będą tematy związane czy to z Waszą atrakcyjnością zawodową, czy być może z jakimś uznaniem i docenieniem, bo na coś takiego też jest szansa. Bo tutaj mam w kartach zarysowane, że wartość zawodowa koziorożców bardzo wzrasta w tej drugiej części miesiąca. Być może to będzie jakiś awans, być może to będzie docenienie słowne, być może to będzie powierzenie nowych obowiązków. Ale koziorożce są tutaj pokazane w takich kartach, że nawet jeżeli właśnie dostaną jakiś większy zakres obowiązków, jakieś większe zasoby w zarząd, to sobie z tym poradzą, bo mają wszelkie środki, żeby sobie z tym poradzić i będą się mogły tutaj wykazywać też swoją kreatywnością. Ponadto pod koniec miesiąca właśnie może wybijać też postać szefowej bądź przełożonej. Może ta osoba do Was z jakimiś tematami wracać. I też, kochani, Wy możecie się bardzo mocno w tej drugiej części marca skupiać właśnie na tworzeniu swojego pozytywnego wizerunku zawodowego. O, takiego wizerunku, który jest też oparty o działanie. Tak to, kochani, dla Was wygląda. Bardzo fajny potencjał na tą drugą połowę marca, więc drogi koziorożcu, też jeżeli szukasz pracy, to ta druga połowa marca jest na to świetnym czasem. Tutaj mogą się nawet jakieś propozycje umowne pojawiać. I spójrzmy na finanse. Trójka buław, rycerz mieczy, gwiazda. Patrząc na te karty, mam takie poczucie, że marzec może wnosić dla koziorożców jakiś nowy rozdział w Waszych finansach, kochani. I przykładowo, kontynuując ten wątek nieruchomości z rozkładu ogólnego, jeżeli weźmiecie kredyt, sprzedacie nieruchomość, kupicie nową, wynajmiecie nowe mieszkanie, no to faktycznie jest to jakiś nowy rozdział w Waszych finansach. Te finanse mogą się inaczej układać, ale mam też takie poczucie, że być może otoczenie będzie to chciało jakoś skomentować i dorzucić swoje trzy grosze. To jest takie ogólne przesłanie z tych kart i spójrzmy już na poszczególne karty. Na początku marca mamy trójkę buław i tutaj koziorożce mogą chcieć dedykować środki na doświadczanie, w szczególności na doświadczanie nowego, na jakieś takie rzeczy, których nigdy nie robiły. Być może zapiszą się na jakieś nietypowe zajęcia sportowe, być może pójdą na taniec, zapiszą się na norweski, być może kupią sobie coś, o czym długo myślały, a co będzie też dla nich nowe. Natomiast tu, kochani, możecie robić coś, czego jeszcze nie robiliście i dedykować na to wasze środki. I tak samo może się to wiązać po prostu z rozpoczęciem jakiegoś nowego rozdziału w waszych finansach związanego z takimi, a nie innymi wyborami życiowymi. Natomiast no tutaj jest jakiś nowy rozdział i mam takie poczucie, że właśnie otoczenie może chcieć to komentować, że tutaj szczególnie w tej środkowej części marca przy finansach jest potencjał na jakieś kłótnie, przepychanki, słowne awantury i też właśnie możecie mieć takie poczucie, że otoczenie Wam się tutaj wtrąca. Być może to będą też jakieś rozmowy z partnerem czy z partnerką w komórkach rodzinnych, które doprowadzą do jakiejś destabilizacji. Natomiast tutaj radą z tego rycerza mieczy jest to, żeby być przy sobie, stawiać na argumenty, rozmawiać spokojnie, nie pozwolić sobie wejść w taki tryb kłótliwości. Ponadto dla części koziorożców też możliwy jest taki scenariusz, że otoczenie będzie się oburzać, że Wy chcecie sobie pozwolić właśnie na coś, co uznacie za luksusowe. Natomiast pamiętajcie, kochani, że to są Wasze ciężko bądź lekko zarobione pieniądze i macie prawo zrobić z nimi to, co chcecie. Ponadto tutaj karty też podpowiadają, że drogi koziorożcu, jeżeli dobrze rozegrasz sprawę, to masz szansę kupić jakieś przedmioty właśnie z takiej luksusowej półki taniej, używając argumentów, być może negocjując cenę. Warto mieć to z tyłu głowy. Natomiast pod koniec miesiąca mamy kartę gwiazdy, a karta gwiazdy wnosi właśnie jakieś spełnienie marzeń. To jest taka przysłowiowa gwiazdka z nieba, więc tutaj koziorożce faktycznie mogą zaspokajać jakąś swoją potrzebę luksusu, unikatowych doświadczeń. I owszem, te doświadczenia mogą być zapośredniczone przez pieniądze, bo na przykład, żeby zobaczyć zorzę polarną, trzeba polecieć w konkretne miejsce, więc kupić bilety. Natomiast całościowo no jest to jakieś takie rzadsze doświadczenie, coś, co się potem długo pamięta. Na coś takiego koziorożce mogą chcieć sobie pozwalać pod koniec miesiąca, natomiast ta gwiazda może też wnosić tutaj dla Was jakiś dodatkowy zarobek, być może jakieś dodatkowe pieniądze, premię uznaniową, czy być może pierwszą wypłatę w wyższej kwocie po podwyżce bądź po zmianie pracy. Całościowo tak te karty dla Was wyglądają i te finanse zapowiadają się całkiem ciekawie. Natomiast pamiętajcie po prostu, żeby tutaj nie dać się sprowokować do jakichś kłótni i awantur i dyskusji na temat Waszych pieniędzy i Waszych wyborów dotyczących tych finansów. I spójrzmy już na wyzwania. Diabeł, paź mieczy, czwórka monet. Patrząc na te karty w wyzwaniach dla koziorożców, mam takie poczucie, że jednym z wyzwań może być to, że jakieś, czy to nałogi koziorożców, czy być może trudniejsze stany emocjonalne, jakieś trudne sytuacje, które Was spotkają, mogą dawać podłoże do plotek i to może powodować, że Wy się też, kochani, będziecie tutaj bardziej w sobie zamykać, że być może na tą zmianę, o której mówiłam w rozkładzie ogólnym, zareagujecie jakimś usztywnieniem.
To może być jedno z wyzwań, natomiast drugim wyzwaniem może być to, że właśnie otoczenie będzie chciało komentować Wasze decyzje i wybory dotyczące finansów. I spójrzmy, kochani, jeszcze na te karty pojedynczo. W wyzwaniach mamy kartę diabła i ten diabeł może wnosić jakąś toksyczność, może też wnosić to, że dla części osób wyjdą jakieś tematy związane, kochani, z Waszym cieniem, z taką stroną, na której na co dzień nie dotykamy, z jakimiś trudnymi wspomnieniami, emocjami, przekonaniami. Być może będzie to związane z tą kartą pazia kielichów w pracy, a być może wyjdzie to przy tej zmianie i przy zamknięciu jakiegoś etapu, przy poczuciu stabilizacji. Tam mogą się jakieś trudniejsze emocje odezwać, bo nawet jeżeli my tą zmianę przyjmujemy, to i tak idąc w to nowe pojawiają się jakieś emocje, które są związane z tym nowym, z tym nieznanym i warto się nimi tutaj mądrze zaopiekować. Nie warto tego, drogi koziorożcu, bagatelizować, bo im bardziej będziesz jakieś trudne uczucia starać się upchnąć pod swoim metaforycznym dywanem, tym większa szansa jest, że za chwilę się o nie potkniesz. Więc kochani, starajcie się mądrze opiekować swój cień w marcu. Ponadto warto też uważać na różnego rodzaju nałogi i tendencje do nałogów. Takim nałogiem może być też pracoholizm, spędzanie zbyt dużej liczby godzin właśnie w pracy i na pracy. Ponadto też, kochani, uważajcie na stany zapalne. Natomiast gdybyście się po prostu czuli słabiej fizycznie, energetycznie, to też zgodnie z tym, co mówiłam tutaj w tej czwórce mieczy, warto dać sobie czas i przestrzeń na regenerację. I kochani, mamy też w wyzwaniach kartę Pazia Mieczy i w ogóle mamy dużo kart mieczowych, które mówią i podkreślają nam komunikację i wagę tej komunikacji, więc warto w marcu naprawdę ważyć słowa, żeby się nie okazało, że powiedzieliście o jedno słowo za dużo i ono doprowadziło do jakiejś destabilizacji, bo tutaj czkawką te słowa mogą się odbijać i jeszcze przez jakiś czas mogą też te słowa budzić tutaj jakieś plotki i właśnie otoczenie może chcieć się wtrącać. Karty nie polecają sztywności poznawczej. Tu mówiłam trochę, że przy tej zmianie koziorożce mogą chcieć się usztywniać, mogą chcieć z tą zmianą walczyć, natomiast karty raczej polecałyby zachowanie jakiejś elastyczności poznawczej niż okopywanie się na dotychczasowych pozycjach, bo to może spowodować, że ta zmiana będzie tym trudniejsza, że jeszcze bardziej ją przeżyjecie. Ponadto też w wyzwaniach mamy kwestie być może właśnie związane z finansami. Być może nie od razu koziorożce dojrzeją do tego, że chciałyby jakieś środki dedykować na dobra luksusowe. Tutaj karty nie polecają takiej postawy, która nadmiernie przytula ten pieniążek, więc drogi koziorożcu, sprawdzaj, czy jeżeli nie chcesz na coś sypnąć groszem, to wynika to realnie z Twojej sytuacji finansowej, czy być może z jakichś, z jakichś schematów zachowań, z tego, do czego jesteś przyzwyczajony bądź przyzwyczajona.
Tak te karty, kochani, dla Was wyglądają. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tej prognozy i jak zawsze mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Natomiast jeżeli woła kogoś prognoza indywidualna, czy miesięczna, czy rozkład urodzinowy, chociaż już jest trochę po Waszych urodzinach, czy być może rozkład na miłość, rozkład partnerski, rozkład na szefa czy współpracownika, rozkład na pracę, czy rozkład na hajsy, to zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową. Tam też jest oferta i są opisane wszystkie rozkłady. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do usłyszenia.